Siemaneczko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Q&A Pokemon GO. Ten odcinek powstał dosyć szybko, z tego względu, że z wczoraj zostało mi jeszcze troszeczkę materiału właśnie wobec waszych pytań, a dzisiaj jeszcze dodamy dwa pytania mega ciekawe, które na pewno was zainteresują. Także zapraszam na odcinek. Pierwsze pytanie z Facebooka. Tomasz Grzebyk. Wiadomo ci coś na temat limitu cukierków lub kilometrów w Buddy Systemie? Ostatnio zauważyłem, że więcej niż 35 dziennie się nie dostaje. Z tego co właśnie sugerujesz, jest to limit 35 cukierków na dzień, ale podczas eventu. Prawdopodobnie właśnie jest to taka wartość i została ona zwiększona na czas eventu. Bo zwykle, z tego co właśnie zrobiłem research na internecie wobec kilku tematów na Reddicie, jest to limit 40 km na dzień właśnie z Pokemonem na Buddy. Co daje nam maksymalnie 8 cukierków przy Pokemonie właśnie, który wymaga 5-kilometrowych dystansów. Także 8 wobec 35, no nie jest to adekwatne, ale prawdopodobnie ten limit uzyskałeś poprzez przechodzenie z jednym Pokemonem, a 24-godzinny dystans jako czas ustaliłeś jeszcze z innym Pokemonem wcześniej. Mogę tego spekulować, bo nie wiem, jak to wszystko wyglądało. I prawdopodobnie jest to uzależnione właśnie od tego eventu, a normalnie jest to limit 40 km na dzień. Także podsumowując, podczas eventu prawdopodobnie jest to limit na ilość cukierków, a podczas czasu, kiedy nie ma eventu, jest to ilość kilometrów, które się przebywa właśnie podczas dnia z danym Pokemonem. Jest to 40. Oficjalnej informacji na ten temat nie ma nigdzie i wszystko niestety pochodzi tylko i wyłącznie od doświadczenia właśnie graczy. Wobec tego pytania zewoluujemy sobie najpierw Chinchou, bo chciałem w ogóle w końcu otrzymać u niego moveset typowo elektryczny w pełni. Mam nadzieję, że tym razem się to uda. Proszę. Nie wiem, czy u niego właśnie jest jako drugi Zap Cannon, czy właśnie Thunder. Nie pamiętam dokładnie. Tylko proszę żadnego wodnego. Jest Thunder i pierwszy Water Gun, czyli takiego już jednego mam. No ale cóż. Ciekawa wersja, tym bardziej, że ma taką fajną wartość CP do właśnie podbijania prestiżu na gymach. Dariusz Blodana. Kiedyś się zastanawiałem, czy istnieje wciąż możliwość wyklucia Pokemonów z drugiej generacji starterów z jajek 5-kilometrowych. Z tego co zwróciliśmy uwagę i nawet w tej chwili akurat nie siadła idealnie informacja od Pokemon Go Hub.net i nawet po własnych doświadczeniach mogę śmiało stwierdzić, że w tej chwili nie ma możliwości wyklucia żadnego Pokemona startera z drugiej generacji właśnie z jajek. Wrócił stary system, gdzie ich nie ma już w jajkach. Był to tylko w ogóle moment starego eventu, gdzie to był event właśnie ekstrawaganza, gdzie była wielka roszada w ogóle wszystkich Pokemonów z jajek. I tylko wtedy można było wykluć właśnie startery z 5-kilometrowych jajek. W tej chwili ich nie ma w jajkach. I tu można ewoluować właśnie Chansey, tylko proszę o Dazzling Gleama.
W końcu mam ewolucję drugiej mojej Chansey, znaczy w tym przypadku Blissey, po ewolucji. Proszę, Z-Headbutt i Dazzling Gleam. Ten moveset i później cały czas będę chodził właśnie z tobą, z Blissey, na Buddy, żeby power upować ją na maksa. I ten sam moveset co wcześniej. A szkoda cukierków. I pytanie od kolejnego youtubera. Assassin08. Tu jest troszkę dłuższy komentarz, ale godny uwagi. No i doczekaliśmy się Try. W końcu nowe Pokestopy. Ale u mnie jest ciekawa rzecz. Mianowicie od dłuższego czasu przy jednym portalu jest drugi. Jeden już w Pokemon Go jest. W sumie był od początku istnienia gry, ale drugi nie. No i myślałem, że teraz został on dodany do Pokemonów, ale jednak nie. Za to został dodany Pokestop, który był w ingresie portalem zaledwie może tydzień. Dziwna sprawa. Może jeszcze będzie szansa na to, że Niantic doda ten portal do Pokemonów? W tej chwili, z tego co wiem, właśnie ten cały program, jakim jest Portal Recon, się skończył, albo trwa, ale w tej chwili się nie dodają właśnie nowych Pokestopów, ani gymów. Były to chyba, z tego co wiem, dwa dodania, znaczy 2 dni, gdzie dodawali, ale w tej chwili zaprzestali. Jakie będą kolejne etapy, czy dodadzą kolejne, nie mam pojęcia, ale z osobami, którymi się kontaktowałem właśnie na privie odnośnie tych, którzy mają właśnie wysokie levele w Ingressie, bo właśnie zainteresował ich content na moim kanale odnośnie właśnie Ingressa, że właśnie jestem jedynym youtuberem z serii Pokemon Go, który właśnie wkroczył w tą sferę, w tej grze, gdzie w tej chwili są etapy, gdzie wkraczają, znaczy wprowadzają Pokestopy, które były godne uwagi właśnie sprzed roku lub dwóch. Ale jak wtrąciłeś, ten Pokestop, znaczy Pokestop, ten portal był zaledwie tydzień w Ingressie, a został wprowadzony do Pokemon Go. Istnieje taka możliwość, że tymi starymi portalami nie interesowali się gracze aktualnie, którzy mają 16 level. A jak sami wiemy, tylko ci, którzy mają aktualnie 16 level, mogą wdrążyć te aktualne Pokestopy do gry. Więc jeżeli ciekawą opcją było właśnie wobec tego gracza, żeby zaciekawił go bardziej Pokestop, który był bliżej jego domu, lub w ogóle po prostu wydawał się ciekawszy i chciał, żeby był wprowadzony do Pokemon Go, bo też jest prawdopodobnie graczem, to wybrał właśnie ten Pokestop. Ale właśnie to jest wybór tych graczy, którzy otrzymali właśnie level, znaczy, którzy uzyskali level 16 lub wyżej. Co do nestów, to prosta sprawa, przynajmniej dla mnie. Nesty zmieniają się już w nocy, u mnie zawsze około pierwszej w nocy, u każdego. Chyba że mieszkasz oczywiście w innej strefie czasowej, to już inna kwestia.
Wtedy widzę, co jest i tak dalej. Event zaczyna się dopiero o 21 bodajże, nie 22 chyba. Więc do tego czasu można sprawdzić, jaki jest nest. Takie jest moje zdanie. W kwestii Buddy to właśnie myślałem nad Larvitarem, brakuje mi 13 cukierków do Tyranitara. Tylko nie wiem, czy go wziąć na Buddy, bo w sumie jest jakaś tam szansa na to, że pojawi się podczas trwania eventu. No, trafił się na samym początku, później zniknął. Cudownie, jest bardzo mało ich. Także stary komentarz, ale godna uwaga wobec tych dwóch pytań. W jego miejsce na Buddy poleciłbym też Dragonaira, bo też stosunkowo niewiele cukru brakuje mi do Dragonite'a. Wobec mojej opinii, i w tej chwili możecie zobaczyć, że ja nie chodzę z Buddy właśnie z Larvitarem. Chodzę z Pokemonem, który brakuje mi do ewolucji i w ogóle rzadko go widzę. Przez to, że mam dosyć w tej chwili dużo jajek 10-kilometrowych ponownie, a w tej chwili mam 7, 3, 6. 6 jajek 10-kilometrowych, więc istnieje możliwość, że dostanę kolejnego Larvitara właśnie z tych jajek. Wobec mojego ostatniego szczęścia istnieje taka możliwość. Więc Pokemona Totodile'a bardzo mało razy widziałem. Może chyba zaledwie dwa, gdzie tylko zapałem podczas eventu wodnego jednego. Więc tym Pokemonem, który właśnie w tej chwili biorę jako buddy, jest Totodile. I pomoże mi oczywiście szybciej skończyć Pokédex drugiej generacji. Ale w mojej opinii, tak jak w ogóle wcześniej, warto chodzić z Pokemonami, które właśnie do tej pory nie mieliście. Nie mieliście możliwości ich złapania lub do tej pory mało ich widzieliście lub nie macie ich finalnej formy. I kolejna ewolucja Pokemona. Defensywną wersję Executora nie potrzebuję. Slowkinga ewoluować? Nie wiem. Eevee chce uzyskać z niego 93 IV, ale nie Vaporeona, ani w ogóle z tych podstawowych ewolucji właśnie Eevee. Tylko będę chciał właśnie zdobyć naszego Umbreona. Więc najpierw przejdę z nim na body 10 km, później będziemy go ewoluować. A w tej chwili, o właśnie, dobra sugestia, Typhloziona. Oczywiście tak jak w ogóle już raz spekulowaliśmy i konwersowaliśmy między sobą, że ja sądziłem, że ten Pokémon jest na równi z Charizardem, jednak jego szybki atak nie może być bodajże Fire Spin, tylko Ember. Więc on nie jest najlepszym Pokémonem właśnie ognistym, jakim jest w tej chwili Charizard, a przed nim jeszcze jest Flareon. Także Ember i ten drugi atak nie pamiętam dokładnie, ale zaraz zobaczymy, zweryfikujemy.
Ember i Solar Beam? Czekaj, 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 daj mi zrozumieć. Wodny Pokémon działa na ognisty, a trawiasty działa na wodny. Więc po raz pierwszy trafił mi się Pokémon z kontrą. Na Pokémona wodnego. Typu ognistego. <laughs> Ekstra. Tyle, że to jest wersja bardziej gymowa, gdzie jest zaskoczenie wobec gracza. I chyba tyle, bo boosta od naszego Staba nie będzie mieć, bo to nie jest Pokémon typu trawiastego. No cóż, fajny moveset, ciekawy, ale nie zajebisty. Arek. On ma tutaj dwa pytania. Co sądzisz o Laprasie po nerfie? Moim zdaniem jest wciąż przydatny do prestiżowania gymów. Jest dobrą kontrą na Dragonite'a. Czy opłaca się go power-upować, czy zostawić go na CP rzędu 1500? Zgadzam się właśnie wobec tego, żeby zostawić wszystkie, które się wyklują oczywiście z jaja Laprasy lub te się, które złapie, właśnie żeby były rzędu 1500 albo nawet poniżej. Bo im mniejsze CP u Laprasa, tym jest Pokémon lepszy właśnie do podbijania gymów. Dlaczego on się w ogóle nie pojawił na mojej liście najlepszych Pokémonów do atakowania? Bo to jest Pokémon typowo do podbijania gymów. Nie do atakowania, tylko do podbijania gymów. Ma wysoką wytrzymałość i ma właśnie wysoką możliwość właśnie atakowania. Właśnie wobec Pokémonów typu smoczego w tym wypadku. Czy jeżeli mam na Starmie Hidden Power typu psychicznego, to będzie miała ono bonus stab w tym ataku? Starmie ma typ wodny i psychiczny. Oczywiście! Jeżeli właśnie trafił ci się idealny moveset, gdzie Starmie, w tym wypadku chyba Staryu, chyba że pytasz o Starmie czy Staryu? Chyba Starmie. Jeżeli mówisz o kolejnej ewolucji, no to adekwatne było właśnie zachowanie takiego Pokemona, jeżeli się trafił właśnie Hidden Power typu psychicznego, bo Stab tu jest adekwatny wobec tego Pokemona. Jeżeli ma typ taki sam jak atak, no to Stab jest jakby egzekwowany tak, jak powinien. Czyli dostanie tego boosta podczas atakowania. I tu ewoluujemy sobie Remoraid'a, bo chyba ani razu nie ewoluowałem tego Pokemona. Łapałem go wielokrotnie, ale nigdy nie ewoluowałem. On jest w kolejnej formie prawdopodobnie atakiem, znaczy ma typ ziemny plus wodny, chyba, nie wiem dokładnie. Więc oczywiście ataki wodne będą ciekawe, ale ziemne. Nie wiem, czy takie może posiadać. Zaraz zobaczymy. Może posiadać. Jest to bardzo dobry Pokémon właśnie do defensywy, jednak w przypadku jego CP, które nie może być niesamowicie wielkie, to na gymach w ogóle na razie nie ma co nim Zawracać sobie głowy, aż do momentu, kiedy będzie właśnie to wielki będzie rework gymów. Jestem ciekaw w ogóle, czy faktycznie Pokemony, które w tej chwili są nieużywane, niepostrzegane jako zagrożenie, będą miały swój udział właśnie na gymach po tym wielkim reworku. I właśnie kolejne pytania. I są bodajże 3 komentarze wobec tego. Maroka. Mam pytanko, gdy będzie to zmiana w gymach, a ma być podobno niebawem, to czy gymy będą zerowane całkowicie i wszystkie Poké zostaną z nich wyrzucone? Igor Gierwatowski. Niech ten Niantic zrobi przed zmianami w gymach od nowa wszystkie gymy, to znaczy puste. I Hell Roller. Trydontdie, a jak jest teraz 5 na przykład Snorlaxów na gymie, to co się stanie z 4? W tej chwili jest ciężko gdybać, jak to wywnioskuje w ogóle, jak to zrobi Niantic wobec właśnie tego reworku, czy Pokemony, które aktualnie są na gymach, zostaną w ogóle w takiej formie jak są, czy też wszystkie wyczyszczą. To wszystko zależy od nich, jak to wykombinują, jednak z tego co zwróciłem uwagę, wciąż oczywiście trwa walka na gymach, bo nie wiadomo, kiedy ten update wkroczy do naszego świata, do świata Pokemon Go, więc wszyscy starają się w ogóle jak najdłużej utrzymać się na tych dziesiątkach, dziesięciolevelowych gymach, bo kto wie, może być tak, że te Pokemony, które aktualnie są na gymach, będzie właśnie rework, one zostaną i będzie ciężko zbić. Albo w przeciwnym razie będzie łatwo je zbić i wtedy szybciej będzie można wrzucić kolejne Pokemony, co da nam rotację Pokemonów na gymach. I tu wobec tego reworku gymów można ewoluować ostatniego najciekawszego Pokemona właśnie z mojej kolekcji, który pozwoli mi oczywiście przejść do kolejnego etapu kończenia mojego Pokédexu właśnie z drugiej generacji. I jest to Chikorita. Oczywiście miałem cukierków na jej ewolucję właśnie podczas pierwszego eventu trawiastego, ale jak wam powiedziałem już kilkakrotnie kiedyś, na ewolucję ciekawych Pokemonów czekam z wami właśnie na odcinek kolejnej Q&A i na ciekawe pytania. A że dawno w ogóle był Q&A, to teraz wykorzystuję właśnie ten moment. Najgorzej martwi mnie to, że Pokemony w tej chwili, drugiej generacji, tak naprawdę mało są istotne podczas dzisiejszej rozgrywki właśnie Pokemon Go. Oprócz właśnie tego modelu, gdzie wykorzystuje się często je do podbijania gymów. Ja wykorzystuję je dosyć często, bo właśnie tak jak w tym przypadku, on ma najlepszy moveset atakujący. Pokemony wodne typu 2500, 2600, typu Vaporeony, no to będziemy śmiało niszczyć bez niczego. Ale CP oczywiście musi zostać tak jak jest, jeżeli chcemy właśnie walczyć na gymach w tej chwili w formie podbijania ich, czyli zdobywania prestiżu. Ale na chwilę obecną to było na tyle. Ja się z wami żegnam i dziękuję za obejrzenie. Widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku tak szybko jak wystosunkujecie, napiszecie do mnie więcej komentarzy pod tym odcinkiem wobec naszego świata Pokemon Go. Dziękuję jeszcze raz za dzisiaj i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się!